Witajcie drodzy widzowie na kanale Strefa Wojska. Czas na wojskowe newsy. Dzisiaj musimy pogadać o Leopardzie dwa A sześć, który został przetransportowany do rosyjskiej fabryki w celu dokładnego zbadania jego możliwości. Zapewne zostanie rozkręcony do ostatniej śrubki. Będą też informacje z Korei Południowej, która prawdopodobnie wyśle misję wojskową na Ukrainę, a także zastanawia się, czy kupić kolejne A H sześćdziesiąt cztery E Apache, na które dostała ostatnio zgodę od U S A. Tylko czy to ma sens? Nie zabraknie także trochę smutniejszych informacji, a dokładnie mam na myśli aferę w Nitro-Chemie, która zatacza coraz szersze kręgi. Jak ważna to spółka dla polskiego przemysłu wojskowego, chyba nawet nie muszę wam mówić. Gotowi? No to zaczynamy! Czy R C H sto pięćdziesiąt pięć trafi do Włoch? Według informacji z Półwyspu Apenińskiego ta niemiecka haubica może zostać kupiona przez ten kraj, aczkolwiek oficjalnej decyzji jeszcze nie ma. Teraz wszystko w gestii tamtejszego parlamentu. Nowe uzbrojenie, w co najmniej około czterdziestu egzemplarzach, miałoby zastąpić lokalne, ciągnione haubice F H siedemdziesiąt kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Swoją drogą Włosi planują duże inwestycje w swoją artylerię i w najbliższych latach mają na nią wydać blisko dwa miliardy euro. Co do R C H sto pięćdziesiąt pięć, to konstrukcja ta zaczyna coraz bardziej rozprzestrzeniać się w Europie. Mamy tutaj moduł wieżowy od Panzerhaubitze dwa tysiące, a zatem donośność strzału z użyciem odpowiedniej amunicji może wynieść nawet ponad pięćdziesiąt kilometrów. Zastosowane podwozie pochodzi od kołowego transportera Boxer. Cały system jest bardzo zautomatyzowany, przez co do jego obsługi wystarczy tylko dwóch żołnierzy. Nasz krab bez automatu ładującego wymaga obsługi czterech żołnierzy. Szybkostrzelność maksymalna to dziewięć strzałów na minutę, a zasięg operacyjny to około siedemset kilometrów. Wrażenie robi też prędkość pojazdu, który na utwardzonym terenie może przekroczyć sto kilometrów na godzinę. Pojazd może przewozić do trzydziestu pocisków. Tę konstrukcję prawdopodobnie zakupią Niemcy, a także została sprzedana Ukraińcom, aczkolwiek jej zakup sfinansował niemiecki rząd. Powinna zacząć tam trafiać od przyszłego roku. Na nią zdecydowała się także Wielka Brytania, która zastąpi nimi swoje gąsienicowe A S dziewięćdziesiąt. To właśnie z tej konstrukcji wzięliśmy system wieżowy do naszych krabów. R C H sto pięćdziesiąt pięć może zdobyć także Szwajcarię. Ostatnio zakończyły się tam testy nowych haubic, w których brała udział ta konstrukcja. Konkurentami jej jest szwedzki Archer na podwoziu R M V H X dwa oraz Piranha w wersji dziesięć na dziesięć, która wyposażona jest w ten sam moduł wieżowy co R C H sto pięćdziesiąt pięć. W Z L dwa pomoże Rumunom w eksploatacji C sto trzydzieści Hercules. Stosowną umowę podpisano kilka dni temu. Wojskowe Zakłady Lotnicze numer dwa z Bydgoszczy będą współpracować z rumuńskim przedsiębiorstwem Romaero. Ten kraj posiada obecnie osiem egzemplarzy tej maszyny w różnych wersjach, nawet starszych niż wariant E, który jako pierwszy przybył do naszego kraju i to właśnie na nim W Z L dwa rozpoczął rozwijanie swoich zdolności. Pierwszy Herkules przybył do Rumunii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i była to wersja B.
Na czym może dokładnie przebiegać współpraca? Mówi się tu o przeglądach okresowych P D M, które trzeba przeprowadzać na konkretnym modelu co sześćdziesiąt dziewięć miesięcy. Polega on na przeglądzie całej struktury samolotu, jak i systemów pokładowych, takich jak choćby hydraulika. Zatem dokładnie zostaje sprawdzona struktura płatowca, silniki i tak dalej. Po dokładnej analizie są przeprowadzane odpowiednie naprawy czy wymiany podzespołów. W Z L dwa dokona już sześciu takich przeglądów, a zatem jakieś już doświadczenie ma i może wesprzeć rumuńskich kolegów. Przypominam, że nasza flota, która do tej pory korzystała z pięciu samolotów C sto trzydzieści E, będzie uzupełniona o kolejne pięć, ale tym razem młodsze i nowocześniejsze maszyny w wersji H, które docelowo zastąpią starszą odmianę. C trzysta dziewięćdziesiąt Millennium coraz popularniejszy i zaczyna być problemem dla Amerykanów. Skoro poruszyliśmy temat samolotów transportowych, to pogadajmy jeszcze o C trzysta dziewięćdziesiąt Millennium, który staje się poważnym konkurentem choćby dla wspomnianego przed chwilą C sto trzydzieści Hercules. W Europie ta maszyna ma coraz więcej użytkowników. Są to między innymi Portugalia, Węgry, Austria czy Holandia. A z kolei nasz sąsiad Czechy przygotowuje się do podpisania umowy na zakup dwóch egzemplarzy. Na ostatniej konferencji, którą zorganizował producent, a więc brazylijski Embraer, oprócz wymienionych przed chwilą państw, pojawili się przedstawiciele innych krajów, a więc Maroka, Zjednoczonych Emiratów Arabskich oraz Chile, które C trzysta dziewięćdziesiąt w swoich zasobach jeszcze nie mają. Naturalnie pojawiły się pytania o ich zainteresowanie tą konstrukcją. Maroko posiada C sto trzydzieści, ale dość stare wersje. Z kolei Z A E dostały zgodę na ich zakup, ale na razie nie podpisały umowy. Całej sprawie dodaje smaku fakt, że amerykański L trzy Harris, a więc potentat technologiczny, zrezygnował ostatnio z partnerstwa z Embraerem, które miało ułatwić wprowadzenie tej maszyny na rynek amerykański. Bardzo prawdopodobne, że firma ta została do tego przekonana, aby nie robić konkurencji rodzimemu C sto trzydzieści Hercules. Ale oficjalny komunikat mówi o zmianie priorytetów jako główny powód wycofania się z tego porozumienia. Osobiście uważam, że i nam przydałyby się zupełnie nowe transportowce, bo mimo modernizacji C sto trzydzieści H to wariant z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Nowsze wersje, jak i konstrukcje innych producentów mają lepsze parametry i są tańsze w użytkowaniu. Dajcie znać, czy wolicie dokupić nowe Herkulesy, czy może jednak zacząć od początku i kupić na przykład brazylijskie C trzysta dziewięćdziesiąt Millennium. Leopard dwa w rosyjskiej fabryce. Defense News przeprowadził własne mini śledztwo, aby potwierdzić, czy opublikowane zdjęcia faktycznie są prawdziwe i według portalu tak właśnie jest. Leopard dwa A sześć w całkiem dobrym stanie trafił do rosyjskiej fabryki Ural Wagon Zawod, czyli najważniejszego miejsca dla tamtejszego przemysłu pancernego. Niemiecki kod będzie teraz dokładnie rozebrany i przebadany, co oczywiście mocno podkreślają rosyjskie media, jakie to teraz tajne technologie NATO wpadną w ich ręce. Natomiast pamiętajmy, widzowie, że to jednak wersja sprzed dwudziestu lat. Produkcja zaczęła się de facto na początku dwudziestego pierwszego wieku. Jest ona zbliżona do naszych A pięć.
Najważniejsza zmiana to dłuższa lufa o ponad metr, co znacznie powiększyło możliwości eliminowania wrogich celów z racji większej prędkości początkowej, jaką mają pociski po opuszczeniu lufy. Portal poprosił o komentarz przedstawiciela producenta, czyli K M W, który teraz wchodzi w skład spółki K N D S. Po pierwsze, nie był w stanie powiedzieć, czy wysłana A sześć była jakoś przerabiana przed przekazaniem jej Ukraińcom, na przykład poprzez usunięcie najbardziej zaawansowanych rozwiązań. Po drugie podkreślił, że posiadanie sprzętu to jedno, ale skopiowanie go to zupełnie inna sprawa. I tu Rosjanie na pewno będą mieli problemy. A poza tym przez wiek czołgu można założyć, że i tak znaczną część informacji o nim były już w posiadaniu wschodniego agresora. Tak obiektywnie, czy to problem? Wydaje się, że nie, bo faktycznie A sześć nie prezentuje nowoczesnych możliwości. A osiem na przykład ma mieć jeszcze skuteczniejszy pancerz i bardziej zaawansowaną armatę. A skoro dany sprzęt używa się w boju, to zawsze może wpaść w ręce wroga. Podobnie zresztą jest z rosyjskim sprzętem, który już w zeszłym roku był widziany w U S A. Tu mam na myśli na przykład T dziewięćdziesiąt A. Choć zapewne to, co uda się uzyskać, będą jednak cennymi informacjami nie tylko dla Rosjan, ale także ich sojuszników, na przykład Chińczyków. Przypominam, że Niemcy przekazały Ukrainie osiemnaście czołgów Leopard dwa A sześć. My również oddaliśmy część naszych kotów, ale to była jeszcze starsza wersja, a więc A cztery. Korea Południowa anuluje zakup kolejnych Apache. Kilka miesięcy temu informowałem Was, że Korea Południowa otrzymała zgodę na zakup do trzydziestu sześciu śmigłowców uderzeniowych A H sześćdziesiąt cztery E Apache. Wraz z nim może nabyć bogaty pakiet uzbrojenia. Maksymalna cena kontraktu może wynieść około trzy i pół miliarda dolarów. Jednakże cała umowa nie jest pewna. Mianowicie u naszego azjatyckiego partnera rozpoczął się przegląd zasadności tego zakupu. Dopiero po dokładnej analizie zapotrzebowania zostanie podjęta decyzja o ewentualnym podpisaniu umowy, a także ilości zakupionych maszyn. Brane jest także pod uwagę zupełnie zrezygnowanie z niej. Tu pojawia się wątek ukraiński, a dokładnie potrzeby posiadania dużej floty śmigłowców uderzeniowych w kontekście ich wykorzystania w konflikcie o dużej intensywności. Wiropłaty lekko nie mają, z racji nasycenia pola walki obroną powietrzną bardzo krótkiego zasięgu, która znajduje się na wyposażeniu na przykład żołnierzy. Tu chodzi między innymi o nasze rakiety Piorun. W takim razie być może lepszą opcją jest zastąpienie śmigłowców bezzałogowcami. Korea Południowa posiada obecnie trzydzieści sześć Apache w najnowszej wersji E, które zakupiła w dwa tysiące trzynastym roku, a otrzymała je w dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące siedemnastym roku. Do tego trzeba jeszcze doliczyć A H jeden Cobra w różnych wersjach w ponad siedemdziesięciu egzemplarzach. Tymczasem my oczekujemy na dostawy dziewięćdziesięciu sześciu Apache, które mają się rozpocząć od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Kolejny eksportowy sukces Dassault Rafale nadchodzi. Ostatnia sprzedażowa umowa dotyczyła Serbii, która kupiła dwanaście nowych francuskich myśliwców. Teraz kolejnym użytkownikiem może stać się Irak. Według informacji medialnych to państwo jest zainteresowane zakupem od dwunastu do szesnastu myśliwców. Cena potencjalnego kontraktu może wynieść około trzy i pół miliarda euro.
Wspomniana przed chwilą Serbia za swój tuzin myśliwców zapłaciła około dwa i siedem dziesiątych miliarda euro. Aczkolwiek trzeba dodać, że bez uzbrojenia, które ma zostać nabyte w osobnej umowie. Gdyby udało się doprowadzić do podpisania kontraktu, to głównymi filarami bojowego lotnictwa Iraku, oprócz Rafale, będą także amerykańskie F szesnaście, których to państwo posiada trzydzieści cztery egzemplarze. Widać wyraźnie, że Francja zaczyna umacniać się gospodarczo w Iraku. Niedawno, prawdopodobnie za około osiemset milionów euro, sprzedała mu czternaście śmigłowców Caracal, z czego dwanaście ma być fabrycznie nowych, a dwa używane po kapitalnym remoncie. Planowane mają być także kolejne kontrakty, między innymi na haubice Caesar. W okolicy jeszcze Egipt będzie posiadać do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku aż pięćdziesiąt cztery Dassault Rafale, które będą zintegrowane między innymi z pociskami powietrze-powietrze Meteor oraz posiadały system G C A S. Ratuje on pilota przed katastrofą, kiedy straci przytomność, poprzez automatyczne poziomowanie samolotu. Jeśli chcecie się więcej dowiedzieć o tym rozwiązaniu, to zobaczcie dedykowany o nim materiał. Przyznaję, że to rozwiązanie naprawdę robi wrażenie i mam nadzieję, że przy planowanej modernizacji nasze F szesnaście będą w niego wyposażone. Korea Południowa wesprze Ukrainę? Ostatnio informowałem Was o tysiącach żołnierzy z Korei Północnej, którzy będą wspierać Rosję w walce z Ukrainą. Korea Południowa ostrzegała oba kraje przed zacieśnieniem współpracy. Jeśli to nastąpi, to Korea z Południa mocniej zaangażuje się w ten konflikt. Do tej pory dostarczała głównie nieofensywne wyposażenie, jak na przykład kamizelki czy hełmy. Dodatkowo sprzedawała amunicję U S A, które uzupełniały nią swoje magazyny po wsparciu naszego wschodniego sąsiada. Teraz owa pomoc ma zostać znacznie wzmocniona. Według koreańskich mediów Seul może wysłać misję wojskową na Ukrainę, która ma doradzać tamtejszym żołnierzom, jak walczyć z nowym wrogiem. Dodatkowo Koreańczycy z południa mogą posłużyć choćby za tłumaczy, którzy pomogą komunikować się ze schwytanymi żołnierzami z Korei Północnej. Ale to nie wszystko. Wraca temat dostaw uzbrojenia, które może popłynąć do Ukrainy z tego azjatyckiego państwa. Trzeba przyznać, a my to wiemy całkiem dobrze, że Korea Południowa ma czym pomóc. K dwa może nasz sąsiad nie dostanie, ale rosyjski sprzęt jak najbardziej. Mianowicie mam tu na myśli czołgi T osiemdziesiąt W oraz B M P trzy, które Korea Południowa otrzymała od Rosji w ramach spłaty długów. Zostały one zaciągnięte jeszcze przez Związek Radziecki. Mowa o ponad trzydziestu egzemplarzach czołgów oraz około siedemdziesięciu bojowych wozach piechoty. Czy i co ostatecznie trafi na Ukrainę, zobaczymy, ale mam jednak nadzieję, że wsparcie będzie naprawdę solidne. Coraz więcej oskarżonych w związku z aferą w spółce P G Z. Niestety problem dotyczy naszego czołowego producenta trotylu, czyli Nitro-Chemu, który wytwarza go nie tylko dla Polski, ale także zagranicznych odbiorców, w tym wojsk U S A. Afera dotyczy przede wszystkim byłych pracowników zakładu, w tym członków zarządu. Natomiast sprawa jest bardzo rozwojowa. Zarzuty usłyszały kolejne osoby, w tym pracownicy Wojskowego Instytutu Technicznego Uzbrojenia z podwarszawskiej Zielonki.
Jak to wszystko podliczymy, to do tej pory mówimy o dwudziestu dwóch takich osobach. Czego dotyczą potencjalne przewinienia? Jest ich już ponad sto czterdzieści. Chodzi między innymi o działania na szkodę spółki, fałszowanie faktur, korupcję czy przestępstwa karno-skarbowe i wobec środowiska. Zatem widzowie, mamy kolejną spółkę P G Z, w której działa prokuratura i stawia zarzuty byłym pracownikom. Kilka miesięcy temu otrzymali je ex-członkowie zarządu Bumar-Łabędy. Tam sprawa również jest w toku i dotyczy niegospodarności przy podpisaniu umów na modernizację Leopardu dwa A cztery do standardu dwa P L. No i dobrnęliśmy do końca. Dzięki za poświęcony czas, zapraszam do sekcji komentarzy, a także do subskrybowania tego kanału, jeśli podoba wam się to, co robię. Dzięki za wszystko widzowie i życzę wam naprawdę miłej środy. Trzymajcie się i do następnego materiału. Hej!